Hej, w tym filmie pokażę Wam kilka przykładów na produkty, droższe produkty, które można sprzedawać w dropshippingu, jak również pokażę Wam, e, jaki mój najdroższy produkt udało mi się sprzedać właśnie w dropshippingu. Będzie to kontynuacja mojego poprzedniego filmu, e, tak więc kliknij sobie tutaj w link, jeżeli go jeszcze nie oglądałeś i nie oglądałaś, tak żeby mieć troszeczkę szersze spojrzenie właśnie na ten z kolei film. Tak więc nie przedłużając, może już przejdźmy właśnie na ekran komputera i zobaczmy, co ja tutaj dla Was przygotowałem. Więc na przykład, na przykład to, co można sprzedawać w dropshippingu, to są na przykład zestawy mebli ogrodowych. Oczywiście teraz mamy, jak, kiedy to nagrywam, w tym momencie mamy październik, koniec października. Już teraz oczywiście, że to się tak nie sprzedaje, natomiast w kwietniu, w maju czy w czerwcu to jest ogromna sprzedaż takich produktów i można takie rzeczy sprzedawać, tak? I takie komplety mebli za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych nawet teraz. Tak jak mówię, w październiku siedem osób kupiło, ale są i też takie zestawy yy, po tysiąc dwieście, tak? tysiąc trzysta, też sześć osób tutaj to kupiło. Yy, i wi-, i widzicie, to też jest to, że na przykład taki zestaw, on nie idzie w smarcie, więc tutaj nie ma żadnych dopłat za smarta, co więcej, tutaj jest dostawa od stu pięćdziesięciu złotych, tak? Czyli jeżeli ten sprzedawca ma od stu pięćdziesięciu złotych i to mimo wszystko, yy, są osoby, które to kupują. Przypuszczam, że mm, w sezonie jest to o wiele, wiele droższe. Idźmy dalej. Meble. Ogólnie meble do domu, do sypialni czy gdziekolwiek są bardzo fajne produkty, bo właśnie znów, yy, są to droższe produkty. Mogą być, może być na przykład taka komoda za trzysta złotych, ale może być też na przykład taka komoda za tysiąc sto złotych, prawda? Akurat w tym przypadku, y, ten sprzedający tutaj dał darmową dostawę, nawet w smarcie. Oczywiście prawdopodobnie ten produkt wcale nie mieści się do smarta. On tylko podał smarta, żeby kupujący kupił, żeby był ten, było to oznaczenie, żeby to się bardziej wyróżniało i mie-, między innymi ja też stosuję takie, taką technikę, bo to jest fajna, faj-, fajne oznaczenie, fajnie to wygląda. Ludzie kupują w smarcie, a mimo tego, że nawet mogą mieć tutaj dostawę, przy-, przypuszczam, że za darmo, tak, oczywiście jest. O, dostawca zadbano, zero złotych, tak? Też dziewiętnaście dni, ale i tak ktoś wybrał D P D ze smartem. Mimo że tutaj mógł mieć jakiegoś innego kuriera, mm, też za darmo, prawda? I to jest właśnie taka technika, którą, którą tutaj stosują inni też sprzedawcy, że kupi ktoś ze smartem, a on i tak mu wyśle swoim kurierem, bo, bo w smarta by mu się to nie zmieściło. Tak więc to, y, jak najbardziej według mnie mm, meble to też są fajne rzeczy do dropshippingu. Tutaj na przykład mamy dostawę w tej, w tej tańszej komodzie od sześćdziesięciu siedmiu złotych, tutaj nie ma smarta, prawda? Idźmy dalej, co tam jeszcze? No i jesteśmy dalej w me-, przy meblach, szafy. Szafy, jeszcze droższe produkty, które również, yy, akurat ten sprzedający ma dostawę na przykład tutaj od dwustu złotych, prawda? osiemset dziewięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt osiem osób kupiło ten produkt. Idziemy dalej.
Szafę można, tak jak pokazywałem, sprzedawać za osiemset dziewięćdziesiąt, ale są też i szafy za prawie dwa tysiące, tysiąc osiemset złotych. Ró-, również tutaj sprzedawca, ten sprzedawca wysyła to od dwustu złotych. Prawda? I ludzie to kupują z taką wysyłką, bo, ponieważ jeżeli wszystkie produkty są, e, tak, e, em, tego typu sprzedawane z taką droższą wysyłką, no to nie ma wyjścia, ludzie muszą zapłacić za tą wysyłkę. Sprzęt do ćwiczeń. Ogólnie sprzęt do ćwiczeń są to produkty droższe, jakby nie patrzeć, tak? I zacznijmy może od takiej ławeczki. Najzwyklejsza, no może nie najzwyklejsza, bo ma jak tutaj jakieś, e, jakieś tam akcesoria, ale trzysta pięćdziesiąt pięć złotych, yy, taka ławka treningowa, ale może być na przykład cały taki zestaw treningowy, taka mini siłownia, tak? I to już kosztuje tysiąc pięćset złotych, prawda? Więc, więc naprawdę tutaj jest duża rozbieżność i, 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 i duży tak jakby wachlarz cenowy, ale są i takie produkty, prawda? Za dziesięć tysięcy. Atlas cały, już naprawdę bardzo konkretny. Tutaj też ktoś kupiły, trzy osoby kupiły ten konkretny produkt, tak? Tak więc ogólnie cały ten jakby ca-, cała ta branża fitness i tych produktów fitness, one się sprzedają tak naprawdę przez cały rok. Oczywiście chyba z tego co pamiętam największy boom, e, jest w styczniu na takie produkty, bo po nowym roku dużo ludzi ma, e, tam jakieś postanowienia noworoczne, ale ogólnie cały, cały rok można, e, takie produkty jak najbardziej sprzedawać. Idźmy dalej. Drzwi, tak? Drzwi również można sprzedawać przez internet wysyłkowo i w dropshippingu. I są na przykład drzwi jakieś wewnętrzne po pięćset złotych, tutaj osoby kupiły, ale mogą być też drzwi na przykład zewnętrzne za dwa tysiące, prawda? Cztery osoby kupiły i tutaj też jest dostawa od stu pięćdziesięciu pięciu złotych. Więc kolejny przykład na droższy produkt, który można sprzedawać w dropshippingu. Idziemy dalej. Materace. Materace również są, to są droższe produkty, które można sprzedawać jak najbardziej w dropshippingu. Materace to jest ogromna sprzedaż. E, tutaj mamy na przykład taki za pięćset trzydzieści dziewięć złotych, kupiło to sześćset trzydzieści osób. Rzadko kiedy się zdarza aż taka duża sprzedaż na aukcjach, prawda? A tutaj w tym przypadku jest. Ale może być, może być też materac za tysiąc pięćset, a są też materace i takie za trzy i pół. Tak? Więc naprawdę, e, no kolejny przykład na to, że są drogie produkty, e, i można je sprzedawać w dropshippingu. E, samochodzik taki, sa-, e, elektryczny pojazd dla dziecka, sześćset sześćdziesiąt siedem złotych, prawda? osiemnaście osób to kupiło. Wydawać by się mogło, że też produkt bardziej taki na wiosnę, lato, a teraz również cały czas to się sprzedaje. Ale mogą być też takie i są też takie i są nawet jeszcze droższe, prawda? Za dwa tysiące taki samochodzik. Więc kolejny przykład na to, że naprawdę tutaj można też, y, popróbować coś, mm, z takimi droższymi produktami. Idziemy dalej. Ogólnie całe, y, A G D, prawda? A G D oczywiście trzeba być na wacie, żeby sprzedawać A G D, natomiast można sprzedawać to w dropshippingu. I na przykład tutaj, y, pokazuję Wam przykład okapu. Jest okap jakiś za trzysta trzydzieści dziewięć złotych, ale są i takie okapy za tysiąc złotych, tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć, czy nawet jeszcze droższe. Więc To również są produkty, które można spróbować sobie tam sprzedawać w dropshippingu. Ale oprócz okapów przecież jeszcze tak naprawdę cała gama innych, nawet lodówek, nawet jakiś tam pralek. Nawet tego typu produkty można próbować sprzedawać i to jest bardzo mała prowizja na tych, na tych A G D. I teraz zanim przejdziemy do mojego najdroższego produktu, jaki udało mi się sprzedać w dropshippingu, chciałbym tutaj tylko jeszcze wspomnieć, że to jest tylko mały jakiś wycinek, kilka tylko przykładów produktów, które tam w mojej jakiejś tam jakiejś karierze w dropshippingu udało mi się sprzedawać. Jakieś, to są jakieś takie, powiedzmy, typy produktów, które y, udawało mi się sprzedawać w dropshippingu. Jest tego więcej y, i można tego szukać, więc to jest kwestia, wydaje mi się, taka, że jeżeli y, nie myślimy o tych droższych produktach, nie skupiamy się na nich, to, no to nie wiemy tak do końca, ile i co, jakie to są produkty, ile można takich produktów sprzedawać, czy to jest dużo takich właśnie różnych rodzajów produktów, czy nie. Natomiast kiedy już zaczniemy się na tym skupiać, zaczniemy na to zwracać uwagę i wystawiać i, i, i szukać takich produktów, tak jak mówię, wystawiać tak jak ja staram się wystawiać tylko powyżej powiedzmy tam trzystu złotych, to takie produkty zaczną nam się też rzucać bardziej w oczy, czy tam, nie wiem, jesteśmy coś na Allegro, patrzymy, czy w sklepie, gdzieś tam szukamy i bardziej zwracamy na to uwagę i aha, może bym sobie takie coś poszukał w dropshippingu, może bym takie coś spróbował wystawić. Też wystawiając hurtownię, ogólnie w całą jakąś w dropshippingu, powiedzmy, że hurtownia ma dziesięć tysięcy produktów. Jeżeli posortujemy te produkty tylko od trzystu złotych, to nam zostaje powiedzmy tysiąc. <laughs> Więc nawet jest mniej pracy później z tym wystawianiem, mniej mamy tych aukcji. Więcej hurtowni możemy wystawić, mieszcząc się w tych limitach, które mają, które są w programach, tak? Czy w SkyShopie, czy w Baselinkerze, więc, więc naprawdę jest dużo, dużo czynników, oprócz tych wszystkich, które wymieniłem w poprzednim filmie. Tak więc tym bardziej odsyłam, jeżeli nie, jeszcze go nie widziałaś, czy nie widziałeś. A teraz przejdźmy już może do produktu, mojego najdroższego produktu, jaki do tej pory udało mi się sprzedać w dropshippingu. Tak więc tutaj jesteśmy u mnie na, na mojej, w mojej zakładce moich zamówień i tak jak tutaj widzicie, najdroższy produkt, jaki udało mi się sprzedać w dropshippingu do tej pory, mój, to jest produkt yy, za dwanaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt siedem złotych yy, z dwudziestego drugiego października, więc yy, no to było kilka dni temu, tak? I podobna sytuacja, ja to wystawiłem też w Smarcie, yy, za zero złotych to ktoś kupił, a później tam wysyłka darmowa była z hurtowni, pomimo że to się ten produkt nie mieścił w Smarcie. Zapłaciłem za niego osiemset osiemdziesiąt złotych prowizji, a w hurtowni kosztował mnie dziesięć siedemset, czyli dwanaście pięćset siedemdziesiąt siedem minus dziesięć siedemset i minus osiemset osiemdziesiąt, zostaje nam tutaj dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych, tak? Dobrze mówię? siedemset i osiemset osiemdziesiąt, zostaje nam dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Więc no, ktoś może powiedzieć, no tak, ale kurczę, to to nawet nie jest dziesięć procent, co to jest? W ogóle śmiech na sali. Nie ma znaczenia.
Kiedy ostatnio zarobiłeś czy zarobiłaś dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych, składając jedno zamówienie na Allegro? Wiadomo, aha, bo to jeszcze podatek, bo to jeszcze V A T, bo to tego. Spokojnie, z podatkami tak naprawdę koniec miesiąca jest od podatków, tak? Więc y, tutaj może się jeszcze wiele zdarzyć, wiele można rzeczy wrzucić tam w koszty i tak dalej. Więc y, ja patrzę tutaj na ten, na ten, na ten zarobek, jakby na tą marżę po prowizji Allegro. I to się liczy. Ile zarobiłem, ile zarobiłem na pojedynczym zamówieniu? Tak naprawdę, żeby zarobić ten tysiąc złotych tutaj, ja nie musiałem zrobić nic, ponieważ ten produkt został wystawiony z, i z setkami innych produktów, które wystawiałem z tej hurtowni, prawda? I oczywiście takie, takie, a, takie zamówienia nie wpadają co chwila. Zresztą tak jak tutaj możecie zobaczyć, to są raczej tańsze rzeczy mi się sprzedają. sześćset sześćdziesiąt dziewięć, o i tutaj jeszcze jest wyrównanie z Allegro ceny, do, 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 dodają, yy, oni obniżają cenę w programie Allegro ceny i później zwracają mi yy, resztę, tak? Czyli tutaj za sześćset siedemdziesiąt się sprzedało, ale tak naprawdę tam sześćset dziewięćdziesiąt yy, mi przyszło na konto, tak? Yy, kolejna tysiąc trzysta osiemdziesiąt osiem, o i też wyrównanie z Allegro ceny, ale Allegro ceny to tam jest powiedzmy na inny odcinek, tak? Ale tak jak widzicie tutaj trzysta, trzysta, pięćset, pięć razy trzysta, dwieście, trzysta, więc tego typu, ale tak jak widzicie, mniej więcej raczej produkty powyżej trzystu złotych. Jeszcze jedna ważna sprawa. Otóż faktycznie tutaj po poprzednim filmie były takie komentarze, że no nie do końca mam rację z tymi droższymi produktami, bo jeżeli ktoś ma tańszy produkt i go tam coś tam z nim, coś tam go polepszy i z dobrą ceną go wystawi i się dobrze mu sprzedaje, to jest ok, tym bardziej, że jeżeli chodzi o jakieś zwroty czy reklamacje, no to tutaj nie ma jakiegoś dużego ryzyka. I tak, oczywiście, że to prawda. Jeżeli masz produkt, który możesz kupić w hurtowni za dwadzieścia i sprzedajesz go do, za czterdzieści trzy pięćdziesiąt, to jasne, że tak, jasne, że go sprzedawaj. Chodzi mi o to, że nie opłaca się yy, yy, robić takiego dropshippingu i zarabiać pięć złotych czy dziesięć złotych na produkcie, na przykład za sto złotych. Według mnie to nie ma sensu. Bo dojdzie jeszcze, tak jak mówi, mówiłem znowu to w poprzednim filmie, yy, za to do, dopłata, za to dopłata i tak dalej. Tak więc mam nadzieję, że w tym filmie w jakiś sposób pokazałem Wam, przybliżyłem to, jak można mniej więcej ten dropshipping robić, yy, bo to jest możliwe, jak najbardziej w dropshippingu takie rzeczy są możliwe, można iść w tym kierunku, można to szukać, można się starać rozwijać jakoś tą swoją sprzedaż w tym kierunku, tak? Od razu faktycznie może nie wystawiać nie wiadomo czego i, i jakichś droższych produktów, jeżeli boicie się, że jakiegoś zwrotu, czy, czy, czy jakiejś reklamacji. No ja też yy, dochodziłem do tego jakoś stopniowo, ale, ale właśnie w, dzięki temu, że starałem się troszeczkę przesuwać tą jakąś taką granicę, wystawiać te droższe produkty. Gdzieś to nawet składając produkt za tysiąc złotych w hurtowni, to się stresowałem, że o kurczę, a może to pójść nie tak, a może tamto pójść nie tak, a właśnie może jakiś zwrot, albo a to coś. Ostatnio miałem nawet sytuację, że produkt za tysiąc złotych został zniszczony przez y, kuriera przy, do, przy dostawie.
I miesiąc czekałem, aż yy, mi yy, kurier akurat rozpatrzy reklamację. Więc yy, no zdarzają się, wiadomo, też takie sytuacje i trzeba na to być gotowym jak najbardziej, oczywiście, tylko że to są stosunkowo się zdarzają rzadko. Jeżeli mamy dużo takich zamówień, no to wiadomo, że się prędzej czy później zdarzą. Jeżeli mamy jedno na miesiąc, no to małe prawdopodobieństwo, że będziemy mieć taką sytuację w ogóle. W tym filmie byłoby to na tyle. Wielkie dzięki, że go obejrzałeś, yy, czy obejrzałaś. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Yy, zostaw jakiś komentarz dla zasięgu chociażby nawet i widzimy się w następnym filmie. Cześć!